Liczba pokonywanych kroków i monitorowanie snu to jest dosyć ważna kwestia. Dużo mówi się o tym, że żeby nie mieć nadwagi, tak, czy zdrowo żyć, powinno się spać 8 godzin. Wiadomo, można spać 8 godzin i można spać 8 godzin, natomiast co ważne, to jest jakość snu. Opaska monitoruje nam nie tylko ile godzin żeśmy spali, ale w jakiej jakości był ten sen, bo dosyć często się przewracamy, przekładamy, przebudzamy i wcale nie wychodzi z tego 8 godzin, więc warto sobie sprawdzić, jak naprawdę śpimy, jakiej jakości jest ten sen, kiedy się przebudzamy tak realnie, bo wydaje nam się, że na przykład obudziliśmy się o 7 rano, podczas gdy system czy opaska jest w stanie nam stwierdzić, która to była naprawdę godzina i okazuje się, że nie była to 7, a 5 i wcale nie spaliśmy te 8 godzin, tylko spaliśmy 6 godzin. Być może przyczyną jest zły materac, być może inne czynniki, nad którymi warto się zastanowić. Ilość kroków z kolei to też jest bardzo ważny czynnik. No, w dzisiejszych czasach, gdzie wszyscy się spieszymy, staramy się jak najbardziej nadgonić ten czas, skrócić dystans, używamy środków lokomocji, samochody, autobusy, inne środki komunikacji. Skutkuje to tym, że coraz mniej poruszamy się na nogach. A mówi się, żeby utrzymać wagę, czy żeby ją zbić, powinno się pokonywać 10 tysięcy kroków. Stąd ten krokomierz wbudowany jest dosyć ważnym parametrem do monitorowania, bo też możemy sobie sprawdzić tak naprawdę, jak bardzo aktywni ruchowo jesteśmy w trakcie dnia, bo jeżeli dana osoba siedzi za biurkiem cały dzień, ciężko będzie zrobić 10 tysięcy kroków, ale można to osiągnąć na przykład odstawiając samochód kawałeczek dalej od domu i przejść troszeczkę więcej tego dystansu i tym samym wykonać ten plan 10 tysięcy kroków dziennie.